Ten projekt od początku, szczerze po prostu <laughs> powiedziałem i agencji, i klientowi, że potrzebuje bardzo niestandardowego podejścia.
Cała nasza trójca, wszystkie kreatywne głowy były przy stole i każdy mógł mówić otwarcie.
I na ten okrągły stół każdy z nas wrzucał referencje, wrzucał pomysły, wrzucał idee.
Wszyscy od samego początku, od samego briefu rozumieliśmy, że to jest jeden z tych projektów, które się pojawiają raz, dwa razy w roku, po które właściwie robimy to, co robimy i po co nam się chce wstawać każdego dnia.
Wybieramy najlepsze pomysły, które leżą, a nie te, na które nas po prostu w tej chwili stać.
Jesteśmy w hali Bajców, kręcimy reklamę Antybatona Choco.
I robimy to w dość niekonwencjonalny sposób, dlatego łączymy specyficzny rodzaj zdjęć, używając robotów, kręcimy na, na plate'ach, dodajemy animacje, mieszane animacje.
Spot jest o tym, że jakby możemy sobie odpuścić presję wyboru. Każdy z nas, kiedy staje w sklepie, często ma tak, że zastanawia się, czy coś dobrego dla zdrowia, czy coś przyjemnego. I w takiej bardzo innowacyjnej formie staramy się to pokazać, że nie trzeba już tego wyboru dokonywać z naszym produktem.
Robimy fotogeometrię z naszego głównego bohatera, e, otrakowujemy mu całą twarz, żeby móc później odtworzyć jego mimikę, całą to, to co mówi, cały voice-over i pod to podkładamy drugą postać, która jest wymodelowana od zera.
Bardzo dużo rzeczy, które wymyślaliśmy, po prostu było nowatorskich i ciężko było pokazać nawet benchmark w niektórych przypadkach, no bo po prostu czegoś takiego albo nie było, albo o tym nie wiemy, że było. I musieliśmy połączyć z jednej strony komunikację produktową, a z drugiej strony komunikację lifestyle'ową dla bardzo wymagającej młodej grupy konsumentów, którzy są totalnie uczuleni na fałsz. No i połączenie tych dwóch rzeczy w jednej komunikacji zawsze jest dużym wyzwaniem. I my byśmy chcieli, żeby nasza komunikacja, komunikacja Antybatona Choco była rozrywką, a nie czymś, co przerywa tą rozrywkę i denerwuje. I to się udało pokazać w tym spocie.
Jakbym miał nazwać to wrażenie, to by było to oh shit! I z taką emocją musiał zostawić widza.
Cukier.
Dzięki.
Spoko, no problemo.